Dzień dobry, witam Was serdecznie na moim kanale Sztuka Sprzedaży Mateusza Kraśnickiego. Słuchajcie, dzisiaj takie pierwsze wideo, żeby Wam trochę się przedstawić, powiedzieć, czego możecie się spodziewać po tym kanale, co tutaj się w ogóle będzie działo, dlaczego w ogóle pomysł, żebym ja chciał mówić do Was, a żeby byście chcieli mnie słuchać. Zaczynamy! Słuchajcie, przede wszystkim moje doświadczenie. Doświadczenie jako handlowca. Ja myślę, że ja całe życie sprzedawałem, bo już w podstawówce potrafiłem coś zamienić, co było bardziej korzystne może dla mnie, albo pokombinować trochę bardziej, sprzedać coś taniej, kupić coś drożej. Mówię tu o jakichś małych rzeczach. Potem sprzedawałem różne usługi, różne rzeczy w najróżniejszych sytuacjach, czyli był to call center, było to dorowanie, czyli pukanie od drzwi do drzwi, dzień dobry, czy może to, czy może tamto. Sprzedawałem produkty za kilka złotych, kilka tysięcy, kilkanaście tysięcy i kilka milionów. Sprzedawałem klientowi indywidualnemu, klientowi biznesowemu lub grupom podmiotów. Także naprawdę to moje doświadczenie, jeżeli chodzi o sprzedaż, jest duże i ogromne i mam jego świadomość. Więc spodziewajcie się tutaj przede wszystkim praktyki. Wiedza wiedzą, ale tutaj jest praktyka. Dlatego też kanał nazywa się Sztuka Sprzedaży. Ja sam coś tam maluję, <laughs> bardziej do szuflady, mniej lub bardziej mi to wychodzi, ale właśnie tak samo jest ze sprzedażą. To chcę Wam też pokazać, że oczywiście, że będzie szkoła, będzie pan artysta, który weźmie pędzel i powie, że teraz ten pędzel A27 trzymamy w ten sposób, bo inaczej się nie da go trzymać, musi być taki, farba musi być taka i pociągnięcia muszą być idealnie takie, bo wtedy Wam wyjdzie tak, jak należy. Właśnie nie do końca, bo wtedy mamy kopiowanie 1 do 1, a ja nie chcę, żeby mi wyszło tak, tylko ja chcę, żeby mi wyszło w ten sposób. I dla mnie największą zabawą jest zabawa przy malowaniu. Tak naprawdę efekt końcowy, fajnie, że coś będzie ładne, ale dla mnie samo tworzenie jest wielką zabawą. Tak samo tworzenie sprzedaży, skryptów sprzedażowych, które znam naprawdę multum, różne techniki sprzedażowe, ale lubię się nimi bawić, lubię zmieniać tą konwencję i testować je na najróżniejsze sposoby. Tak samo Wam chcę też pokazywać rzeczy, które u mnie zadziałały, ale pokażę Wam też rzeczy, które nie zadziałały. Bo może się okazać, że to, co u mnie nie zadziałało, u Was będzie działało perfekcyjnie. Tak? Więc jak gdyby nie chcę narzucać, że teraz ja, mając swoje doświadczenie, będę Wam mówił, jak to robić. Nie, bo prawdopodobnie siedzi tam z drugiej strony tej kamery siedzą osoby, które mają na przykład lepszego skilla w danych aspektach, czy w ogóle w sprzedaży niż ja.
Tylko ja chcę pokazać tą część praktyczną. To, co naprawdę działa, to, co dało mi niesamowite sukcesy, bo tych dyplomów mógłbym tu wymienić, ale to nie o to chodzi. Może kiedyś zrobię coś takiego, ale nie teraz. Bo moje życie biznesowe to są niesamowite sukcesy. Bardzo duże sukcesy. Ogromne sukcesy. Ale jeszcze większe upadki. Jeszcze większe porażki. O tym w jakimś wideo na pewno się pojawi, bo tym też się chcę z wami dzielić, moimi upadkami, które tak naprawdę wykreowały mnie na tą osobę, którą jestem dzisiaj. Bo te upadki były diabelnie bolesne. Mega bolesne. To nie tylko dla mnie. One były bolesne dla mojej rodziny, moich najbliższych. Zdaję sobie z tego sprawę, ale jestem tu i mówię do was, żeby się też tym dzielić. Żebyście też zwrócili na pewne rzeczy uwagę, które mi gdzieś umknęły. I to jest właśnie ta druga rzecz, którą będę chciał przekazywać na tym kanale, ale przede wszystkim na moich szkoleniach, czy na zajęciach z meritoringu, który też niedługo już będzie. Bo to moje doświadczenie emocjonalne też jest tutaj bardzo istotne, ponieważ <laughs> ja mam lat 38 i tak naprawdę rok temu zacząłem ogarniać, że jest więcej emocji niż 5. Znaczy ja wiedziałem, że jest więcej, oczywiście, że tak, tylko ja ich nie potrafiłem nazwać, nie potrafiłem tego przełożyć do siebie. W bajce w głowie się nie mieści, jest 5 emocji. No ale one są z poziomu dziecka. Nie? I zagłębiając się w ten temat psychologii, bo gdzieś też mi chodzi po głowie, żeby się rozwijać pod kątem psychologii biznesu. Aktualnie uczę się w szkole trenerów sprzedaży u Romana Kawszyna, z czego jestem bardzo dumny i jestem za to mega wdzięczny, serio, naprawdę. To zrobił coś niesamowitego. To była krótkie lokowanie produktu, ale naprawdę prosto z serca. I ja dopiero niedawno zacząłem nazywać emocje, które są we mnie. To jest niesamowita sprawa, naprawdę. A mam świadomość tego, rozmawiając z dużą ilością ludzi, osób, wiem, że nie tylko ja mam z tym problem. Niektórzy się tego boją, niektórzy nie chcą tego ruszać, bo jak to ruszę, to się dużo rzeczy posypie. Pewnie. Może tak się zadziać. A może też się posypać, jeżeli się tego nie ruszy, ale to już nie tu, nie teraz, nie w tym momencie. Słuchajcie, sprzedaż. Sprzedaż może być z poziomu tylko naszej głowy. Czyli mam wynik, muszę zrobić wynik, nieważne, po trupach do celu, jak to mówią. Okej, ktoś ma taką technikę, niech sobie robi. Ja chcę wam pokazać, że można sprzedawać głową i sercem. Że najpierw jest relacja, a potem jest sprzedaż. Ta relacja nie zawsze musi być jakaś mega głęboka i nieważne jaka, ale musi być.
I nad tym też będziemy pracować, to Wam też będę pokazywać. Będę Wam też pokazywać ćwiczenia praktyczne, to co robić. Ja nie będę sobie tutaj siedział w ciepłym pomieszczeniu i w ogóle wow, i będę Wam opowiadał, co możecie zrobić. Nie, wyjdziemy z tą kamerą gdzieś tam, pójdziemy gdzieś tam, porobimy jakieś inne rzeczy, a na szkoleniu zobaczycie, że to Wy będziecie też dużo rzeczy robić. Żebyście jak najwięcej tych rzeczy mogli podotykać, będąc na szkoleniu, żeby to nie było szkolenie pod tytułem siedzę i słucham, co ten gość ma mi do przekazania i czekam na jego kolejny żart, bo coś się zadzieje. Nie, tam ma być praktyka, tak żeby to szkolenie dawało Wam dużo tego, żebyście mogli to wykorzystać w terenie po prostu, albo u swojego klienta. Ale też będę chciał od Was uzyskać feedback, żebyście dali mi znać, czy wiadomości, czy gdzieś jak się spotkamy, powiedzieli: Mateusz, słuchaj, zastosowałem to, co Ty mówiłeś, super, świetnie. Albo ktoś przyjdzie, powie: kurczę, słuchaj, próbowałem tego i tego, nie działa. A ja się wtedy zapytam, a zrobiłeś to tak i tak? A powiesz nie. No to mówię, no to teraz zrób tak i tak. Chodzi o to, że wracam znowu do tej metafory artystycznej. Każdy z nas jest artystą, każdy z nas będzie używał różnych pędzli, różnych farb, ale efekt chcemy osiągnąć mniej więcej ten sam, żeby ten obraz był ładny. I tutaj tak samo, wynik na koniec miesiąca ma być ładny, ma być satysfakcjonujący wszystkich. Od samej góry do Was bezpośrednio, czy jeżeli Wy jesteście na górze, to tak, żeby Wam wasi pracownicy przynieśli ładne obrazki, żebyście byli z nich zadowoleni. I ja jestem zdania, i to jest zdanie, które bardzo lubię i którym gdzieś dawno, dawno temu Roman Kawszyn właśnie też mi kupił, ludzie sprzedają ludziom. I ja też tak robię. Nie zawsze mi to wychodziło, nie zawsze to było idealnie, tak? <laughs> No nie da się, ale zawsze się tym starałem kierować. W mniejszy lub większy sposób, ale próbowałem to robić i wiem, że to jest ok. I też się chcę z tym dzielić, bo mam z tego tytułu niesamowite feedbacki. Człowiek dla mnie jest człowiekiem, a nie tabelką w Excelu w CRM-ie i kwotą, która wpadnie do mojego portfela. Oczywiście pieniądze są ważne, wyniki są ważne, ale relacja jest ważniejsza. I da się naprawdę fajnie to wszystko spiąć. Tak, żeby na koniec ten handlowiec, sprzedawca miał to poczucie spełnienia. Bo jedno to jest spełnienie za wynik, a drugie to jest spełnienie jeszcze to w sercu. I ja nie raz wychodziłem na czerwony dywan, odbierałem nagrodę. Wow, super, jesteś świetnym sprzedawcą. Każdy poklepał mnie gdzieś tam po ramieniu, powiedział: świetna robota, Mati. I to mijało po pół godzinie i co dalej? I zostawała pustka.
Też chcę się Wam z tym podzielić i jak sobie z tym poradzić, co zrobić, żeby tej pustki nie było, bo wiem, jak to jest bardzo ważne, jak bardzo istotne. Jeszcze jeden aspekt, który ktoś mi może teraz tutaj też zarzucić, powiedzieć, bo często się to zdarza, nawet wśród najbliższych rodziny, uczysz techniki sprzedaży, czyli uczysz manipulacji. A kto z Was nie manipuluje? Czy żona nie wie, co powiedzieć mężowi, jeżeli wydała za dużo na zakupy, niż miała założone? Czy mąż nie wie, co powiedzieć żonie, jeżeli chce dłużej zostać u kumpli i zagrać jeszcze 2 mecze w FIFA więcej? No pewnie, że wie. Wszystko to są techniki manipulacyjne. I tutaj kolejna metafora. Tak, spodziewajcie się na tym kanale dużo metafor i na szkoleniach również. Młotek. Idziesz do sklepu, kupujesz młotek, budujesz dom dla drzewie, dla swoich dzieci. Albo dzieci sąsiadów, whatever. W każdym razie domek stoi, dzieciaki się bawią, ty stoisz, mówisz, kurczę, świetna robota wykonana tym młotkiem. A ktoś podejdzie, zabierze ci ten młotek i drugiej osobie zrobi krzywdę. I co teraz mamy zakazać sprzedaży młotków? No nie. Ja jestem tym gościem od młotków. Ja ten młotek wam dam, dam wam różnego rodzaju narzędzia, zobaczycie je, będziecie mogli je przetestować, sprawdzić, ale to już wy wykorzystacie je zgodnie ze sobą, ze swoją etyką, zgodnie ze swoją głową, jak chcecie. Więc tyle ode mnie na dzisiaj. Zapraszam po więcej. Ja szczerze powiem, mega, mega jaram się tą przygodą, serio. Jest to dla mnie niesamowite, coś, co już kiedyś robiłem, ale w dużo mniejszym gronie, nie robiłem tego na taką skalę, no a teraz damy radę. Dziękuję Wam, że tutaj jesteście i zapraszam Was po więcej. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.